Także siemaneczko widzowie, Rodzynek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy sobie na skinsie, pamiętajcie, kod Rodzynek, 10% i oczywiście dwójka na start. I jak używacie mojego kodu, macie szansę zgarnąć sobie któregoś z tych skinków. Macie tutaj nowego skinka Huntsmana Knife Lore Minimal Wear, myślę, że całkiem spoko opcja. I co no, mamy tutaj nową zakładkę Twoje unboxy w 2025. Myślę, że sobie to dzisiaj przejrzymy. Zobaczymy, co tu jest. Okej. Najdłuższa seria to 7. Tutaj 2000 prawie otworzonych skrzynek, no całkiem, całkiem dużo. Dużo bitewek, dużo przedmiotów. Co mamy? No najwięcej oczywiście otwartych tutaj. Black Week skrzyneczek. Nie, tutaj najlepszy drop Fire Serpent. To chyba z jakiejś bitwy grupówki mi się wydaje. 47 otwartych darmowych skrzynek. No takie aloha, całkiem spoko drop jak na darmowe skrzynki. No, otworzyłem tutaj więcej skrzynek niż 99% graczy, jakoś mnie to nie dziwi. No i tutaj moje najczęstsze wybory w 2025. I co no, mamy tutaj Black Week Case, oczywiście na pierwszym miejscu mamy te Elemental Crafty, Character Craft stickery. To są ogólnie skrzyneczki, całkiem spoko, ja je mega lubię. Daily Case'y, no i M4, generalnie no mega, mega fajne skrzyneczki w tym budżecie, mi się wydaje. Dobra, wracamy tutaj i sobie chyba otworzymy te skrzyneczki, co my dostaliśmy zniżki. To też całkiem spoko opcja, możecie sobie wbić i przepatrzeć, czy wy nie macie jakichś zniżek, bo jak coś sobie tu otwieraliście, to pewnie któreś zniżki dostaniecie na któreś skrzyneczki. Teraz pytanie, gdzie są te skrzynki? Dobra, może zacznijmy sobie od M4, bo M4 będzie łatwiej znaleźć, mi się wydaje. Czy też ich coś nie widzę, gdzieś mi umknęły, bo ja zazwyczaj te skrzyneczki na bitewkach sobie cisnę. Na buście. Aktywujmy sobie zniżkę i lecimy. Okej. Całkiem fajna emeczka, ale dropik słaby. Dobra, gdzie znajdziemy w ogóle te skrzynki z stickerami? No dobra, one są tutaj. Zapomniałem, że to tak wygląda. 25% zniżki, lecimy sobie. Może jakiś czerwona wlepka tutaj wleci. Dobra, Hydro Geyser to nie jest dobry drop. Wróćmy sobie jeszcze do tych skrzyneczek, bo jeszcze mamy tutaj Kolejne wlepki na Jokerze, na zniżce. Może tutaj coś fajnego, no tutaj ten side-eye byłby mega fajny. No niestety, nie udało nam się. Mamy świąteczne skrzynki. Spróbujemy sobie tą pierwszą skrzynkę na Jokerze otworzyć. To nie jest aż tak zła cena za tą skrzynkę. Myślę, że sobie jeszcze raz otworzymy. Fajnie by było coś z tych czerwonych skinków dostać. Naprawdę. Dobra, ostatni raz to lecimy. Okej. Kameczka. Całkiem fajne, ale to nie jest to, co chciałem dostać. Jak tutaj z Candy Strike'iem. Dobra, polećmy sobie z takim Candy Strike'iem. Jednym lub dwoma. Bajonecik. No i mamy bajonecika. Mega, mega spoko. Dobra, myślę, że <laughs> Candy nam już tam dało. No, może tutaj polecimy sobie trochę inaczej na buście z Blizzard Case'em i mamy AWP Ice Cold. To jest... Dobra, to jest nie najgorszy dropik. Jeszcze raz, jeszcze raz takie trzy Blizzard Case'y sobie otworzymy. Zobaczymy, co tu poleci. Nie wiem, ile ta MP9 kosztuje, ale chyba niedużo. Ale no, wystarczająco bym powiedział. Fajnie, fajnie. Holiday, no tutaj też polecimy sobie może w ten sposób. Okej, te hydry są chyba nawet okej. No nie w tym stanie, ale tutaj Mac 10 nas ratuje, o dziwo. Factory New poleciał. Okej, emeczka. Całkiem spoko. Dobra, myślę, że ona trochę droższa będzie. Ice Out Case, dobra, polecimy sobie z trzema. Okej, ten famasik może być coś warty. Ceny tych czerwonych skinów są naprawdę chore, no niestety field tested, ale Factory New te skiny są jakieś... No chore, chore kwoty są za te skiny, wam powiem, widzowie. Oj, zabiera, dobra, ostatni raz, bo... Cienko, cienko tutaj z tą skrzynką. No dobra, Galil troszkę uratował. Dobra, widzowie, myślę, że sobie jeszcze na koniec jakąś bitewkę zrobimy. I myślę, że cztery takie skrzynki i cztery takie. Zrobimy sobie coś takiego 2 na 2. Polecimy standardowo. No i zobaczymy. Zobaczymy, co nam tutaj poleci. Dajemy sobie boty. Dobra, mamy bota Alexa. No i lecimy.
Zobaczymy, co tutaj nam poleci. Alex dropnął sobie Huntsmana. Całkiem fajnie. Ale jeszcze coś tutaj by się nam przydało. Że drugi Huntsmanik do kolekcji, fajnie by było. No ale zobaczymy. Jeszcze tutaj trochę skrzynek jest. Tutaj ten bajonet byłby lepszy. Dobra, oni dostają Cyrexa. Ten Cyrex też swoje kosztuje. Dobra, my też mamy Cyrexa. Też minimal wear, ok. Jest mega fajnie. Nie ostatnia skrzynka, byle bajoneta tutaj i samu nie wyciągnął nagle. Oj, oj, oj. Niebezpiecznie, ale dobra. Udało się zgarnąć. Mega fajnie, pamiętajcie, kod rodzynek. No i oczywiście jak używacie mojego kodu, możecie sobie zgarnąć któregoś z tych skinków. Też myślę, że mega spoko opcja. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.